Witam wszystkich ponownie na moim kanale na YouTubie. W dniu dzisiejszym chciałem właśnie zrobić takie krótkie review nowej aplikacji, no nowa, nie nowa. Jest to nowa wersja aplikacji, która już była od dawna w Google Play Store. Jest to aplikacja pod nazwą Nights Keeper, nie przeszkadzać. Jest to bardzo dobra aplikacja, od jakiegoś czasu jej używam. Ostatnio właśnie kontaktowałem się z deweloperem tej aplikacji i napisałem do tej aplikacji spolszczenie, także można, działa ona tak samo w języku polskim. Możemy ją bez problemu używać. Teraz właśnie deweloper wypuścił wersję dwa zero. Jest to wersja poprawiona i dochodzi do niej wiele, wiele, wiele różnych opcji i różnych fajnych funkcji. I, i co, co ta aplikacja nam w ogóle daje? Na przykład, kiedy idziemy sobie spać do łóżka, nie chcemy, żeby nas budziły dzwonki, es em esy różne i wszystkie inne rzeczy, no to z dźwięków to sobie ustawiamy sobie profile. Możemy sobie tych profili ustawić dość dużo w aplikacji. Możemy sobie te profile ustawić na noc, możemy sobie te profile ustawić na dzień, możemy sobie też ustawić profile, jeżeli pracujemy na zmiany, kiedy mają być dźwięki wyłączane i ta aplikacja wtedy nam wyłącza dźwięki. No ale co ciekawe, jak już pewnie co niektórzy też wiedzą, bo używali tej aplikacji wcześniej, ale co ciekawe, jeżeli na przykład martwimy się, że mamy jakiś ważny telefon, ważnego es em es-a, czekamy na niego i, i nie chcemy go przegapić, a myślicie, że pewnie jak włączycie aplikację, to nie dostaniecie żadnej informacji, to jesteście właśnie tutaj w błędzie, bo w tej aplikacji sobie można ustawić białą listę kontaktów i do, tej, do aktualnego profilu, który jest używany w aplikacji, który sobie ustawiamy, do każdego profilu możemy stworzyć odrębną białą listę, albo możemy sobie stworzyć jedną, jedną główną białą listę, która będzie, od której, od której to listy, na której liście są kontakty, będziemy od nich dostawać wszystkie wiadomości i wszystkie informacje. Będzie też dźwięk dzwonka, jeżeli ten kontakt będzie z białej listy do nas dzwonił, wszystko będzie słyszalne. Pozostałe inne kontakty będą automatycznie blokowane, telefon będzie wyciszany i, i nie będziemy od nich nic dostawać, także będziemy mogli sobie przespać spokojnie całą noc, nic nas nie będzie budzić. W wersji dwa zero mamy sobie manualne, dużo manualnych profili możemy sobie ustawiać. Jest nowy design widgetu, bo jeżeli sobie ustawimy widget na ekranie głównym telefonu, przypiszemy do widgetu jakiś tam profil, bezpośrednio wchodzę, nie musimy wchodzić w aplikację, wystarczy sobie kliknąć w widget, aplikacja automatycznie się nam uruchamia i wszystko jest wyciszone, tak jak było to w ustawieniach danego profilu, który przypisaliśmy do widgetu. Co ciekawe, tak samo aplikację możemy sobie ustawić normalnie profile, które startują o określonych godzinach, w określone dni tygodnia, jak już wspomniałem właśnie wcześniej, profil dni lub profil zmian lub normalny profil i wtedy aplikacja tak samo właśnie wycisza nam wszystko oprócz kontaktów z białej listy.
Następnie właśnie tak jak wspomniałem, mamy w aplikacji Night Keeper w wersji dwa zero mamy dodatkowe nowe profile na dni, mamy profile na zmiany, notyfikacje tak samo dostajemy, jeżeli aplikacja Night Keeper blokuje nam jakiś kontakt lub blokuje nam jakiegoś S M S a, nie dostajemy dźwięku, automatycznie wszystko to przenoszone jest do opcji notyfikacji, powiadomień i automatycznie na górnej belce telefonu mamy ikonkę, którą możemy sobie potem rozwinąć belkę i wszystkie właśnie zablokowane aplika-, zablokowane numery telefonu, S M S-y, wiadomości tekstowe, wszystko nam się ukazuje na górze, także tego też nie przeoczymy, będziemy to widzieć. Mamy też opcję sterowania dzwonkiem, czyli jak szybko się ma nam podgłaśniać dzwonek, bo to jest dźwięk rosnący, możemy sobie ustawić w ustawieniach tej aplikacji i potem możemy sobie jeszcze do tego manualnie zmienić opcję, jak szybko dzwonek ma się nam podgłaśniać, w jakim tempie. To by było tak pokrótko na tyle. Będzie konkurs, pod koniec wspomnę na temat tego konkursu, jak on będzie wyglądał i, i będzie można właśnie wygrać kody na, na tę aplikację. Także oglądajcie wideo do końca. Teraz może przejdźmy do samej aplikacji. Ja mam tutaj profil na H T C, nie przeszkadzać, tak on u mnie wygląda, no ale na każdym telefonie to będzie inaczej wyglądać. Teraz tu mamy ikonkę właśnie Night Keeper. I tak jak już wspomniałem, tutaj możemy sobie ustawić wszystkie, wszystkie dodatkowe, może jeszcze weźmy sobie w ustawieniach. W ustawieniach aplikacji mamy właśnie ustawienia profilu domyślnego. Jeżeli sobie wejdziemy w profil domyślny, to jest ten profil na przykład w tym momencie przypisany do mojego widgetu. Ustawiamy sobie tutaj właśnie rodzaj profilu, jaki to ma być, manualny, czy to ma być nocny profil, czy na dzień, czy na zmiany. I potem ustawiamy sobie, jeżeli to ma być profil nocny na zmiany, ustawiamy sobie czas, ustawiamy sobie też, w jaki ten profil, w jakie dni ma pracować. Wszystkie, wszystkie dni, które ma pracować profil, sobie zaznaczamy. Potem tutaj sobie robimy dźwięki, czy ma być cichy, czy ma być wibracja w, dźwięk, w dźwiękach profilu. Potem tutaj sobie dajemy, czy wy-, wyciszyć wszystkie dźwięki, na przykład jeżeli z gier mamy jakieś powiadomienia albo coś w tym stylu, możemy sobie tutaj zaznaczyć, że to wszystko będzie po prostu wyciszone. I po prostu, i potem poniżej mamy już opcję filtrowań połączeń, czyli filtrowanie biała lista. Możemy sobie wybrać biała lista, możemy sobie akceptuj tylko znanych, czyli na przykład tych ludzi, co mamy w sobie w książce telefonicznej, możemy przypisać i automatycznie oni będą przepuszczani, dźwięki od nich będą, albo możemy sobie akceptować od wszystkich, blokuj, albo utworzyć właśnie tak jak wspomniałem wcześniej białą listę. Biała lista to jest wybranie wszystkich swoich kontaktów, jakich macie w telefonie, które chcecie sobie właśnie, które chcecie sobie ustawić. Potem tak samo możecie sobie ustawić połączenia alarmowe. To są połączenia, które na przykład po ilości od nieznanego numeru, po ilu tych połączeniach, jeżeli dany jeden numer będzie się chciał z Wami skontaktować, ma jednak być przepuszczone to połączenie, bo ono będzie rozpoznane jako, będzie, jako połączenie alarmowe. I tutaj sobie właśnie możemy ustawić od, od jednego do Do dwudziestu połączeń. Jeżeli dwadzieścia na przykład razy maksymalnie ktoś będzie chciał się jeden raz po drugim połączyć z waszym numerem, będzie przez dziewiętnaście dwadzieścia razy blokowane, ale za dwudziestym pierwszym razem już usłyszycie od niego, od niego dźwięki i was to obudzi. E, czyli to, to sobie właśnie można tutaj ustawić. Potem co mamy jeszcze? E, mamy jeszcze dźwięk powiadomienia S M S. Właśnie tu możemy sobie wyłączyć lub włączyć, czy na S M S-y też mają być dźwięki blokowane, czy nie. E, w końcu sobie w tym profilu ogólnym tak samo możemy ustawić dźwięk dzwonka, czy mamy dzwonek, czy mamy dzwonek i wibracja, czy wibracja. Tu mamy właśnie głośność dzwonka. Potem blokowanie połączeń. No to blokowanie połączeń mamy odrzuć połączenie, możemy sobie zaznaczyć. I mamy też opcję odrzuć połączenie i wyślij S M S a, czyli wyślij S M S a, czyli dana osoba, która będzie właśnie blokowana na, w danym momencie przez aplikację, dostanie od nas automatycznie, jeżeli zaznaczymy tę opcję S M S a, że na przykład w tej chwili śpię, oddzwonię do Ciebie po i tutaj się pokaże czas, po jakim profil wygasi. Tak na marginesie informacja dotycząca zużycia energii przez tę aplikację to jest po prostu zero. Aplikacja działa tylko wtedy, jeżeli jest jakieś połączenie blokowane. Jeżeli nie ma żadnych połączeń, aplikacja, aplikacja po prostu nie działa, nie zużywa energii. Potem możemy sobie właśnie zmienić ustawienia, jeżeli aplikacja się włącza nam, jeżeli dany profil jest ustawiony na godzinę od dziewiętnastej do dwudziestej drugiej i aplikacja się nam włącza, to możemy sobie w tym samym momencie ustawić, co ma aplikacja wyłączać. Czy ma wyłączać Wi-Fi, czy ma wyłączać synchronizację, czy ma wyłączać sieć. Po zakończeniu profilu mamy możliwość opcji zaznaczenia, co ma automatycznie profil, jeżeli będzie się zakończał, co ma włączyć. Czyli że może włączyć to, co wyłączyliśmy przed pójściem spać, czyli synchronizację, sieć, Wi-Fi, Bluetooth, te wszystkie rzeczy profil też automatycznie potrafi włączyć. Ustawiamy sobie dalej format czasu dwadzieścia cztery lub dwanaście godzin. Ustawiamy sobie dzień tygodnia, jaki, od jakiego chcemy, żeby się nam zaczynał tydzień. Potem tutaj mamy sobie kontaktów, ustawiamy kontakty do białej listy. Też możemy sobie ustawić dźwięk powiadomień, jeżeli się profil nam zakańcza lub kończy, lub startuje, tak samo będzie nam sygnalizował tutaj. Możemy sobie też ustawić raport, czyli na końcu każdego profilu, jeżeli będzie się nam kończył, dostaniemy raport też na belce z ilością, ile S M S-ów było blokowanych za całą noc, na przykład naszej, naszej aktywności profilu, lub ile połączeń było też blokowanych i wszystkie te połączenia będą w raporcie. A ewentualnie można to sobie też te raporty sprawdzić bezpośrednio w, w aplikacji. Mamy opcję nie wysyłaj w roaming i wtedy S M S-y nie są wysyłane, jeżeli jesteśmy poza granicami krajów.
Też możemy sobie zaznaczyć, żeby nie wysyłało nam es em esów do osób z Waszych kontaktów. To też jeżeli macie jakiś limitowany plan na es em esy, można zaoszczędzić i, i tutaj możemy sobie bez problemu to odznaczyć. Co ciekawe, też aplikacja ma w swojej, w swojej opcji robienie kopii zapasowych, czyli jeżeli sobie stworzymy ileś tam profili, możemy sobie je, te profile wszystkie zrobić kopię zapasową i potem w każdym momencie, jeżeli na przykład mamy takie kopię zapasową i restartujemy telefon, przywracamy go do ustawień fabrycznych lub coś w tym rodzaju, przywracamy sobie automatycznie z zachowanej naszej kopii zapasowej i nie musimy nic ustawiać po prostu od początku, od nowa. Licencja free no to jest rozpoznawalna, bo tam nie mamy dużo tych nowych funkcji, jest większość poblokowanych. W licencji Pro są wszystkie te funkcje aktywne. Jak właśnie tu już wcześniej wspomniałem, ja mam ustawione profile, zaraz Wam pokażę na przykład profil na zmiany. Tutaj sobie weźmy, mamy na przykład profil zmiany. Tak samo możemy sobie właśnie, tak już wspomniałem, mniej więcej ustawienia wszystkie te tutaj, reszta są takie same jak w profilu podstawowym, te, które przed chwilą właśnie szybko omawiałem. Tutaj możemy sobie dodać następny profil, a, a, i tutaj wchodzimy w ustawienia. Także mniej więcej tyle by było na temat tej aplikacji. Tak ona mniej więcej się prezentuje. Ja zapraszam, naprawdę, naprawdę zapraszam Was do ściągnięcia tej aplikacji i do przetestowania jej na własnym telefonie i, i wtedy zobaczycie, że na pewno, na pewno się Wam spodoba. Co ciekawe, w tym momencie właśnie chciałem Wam powiedzieć, jak będzie wyglądał ten konkurs, który ogłosiłem wcześniej.
Konkurs jest bardzo prosty. Oczywiście ściągacie aplikację sobie w wersji darmowej na telefon, testujecie, używacie. Później aplikację wystarczy skomentować, ocenić w Google Play Store. Jeżeli Wam skoczy takie okienko, zróbcie to tak. Jeżeli nie, pójdźcie bezpośrednio do Google Play Store, oceńcie aplikację. Później, jeżeli ocenicie już aplikację, wysyłacie oczywiście do mnie maila na adres mailowy konkurs małpa mgadget kropka p l i w tym adresie mailowym piszecie swoje imię, nazwisko, kopiujecie recenzję, którą, opinię, którą napisaliście na temat aplikacji i oczywiście podajecie, pod jakim nickiem została ta recenzja napisana w Google Play Store. No i to wszystko by było z Waszej strony. W późniejszym czasie ja i deweloper sprawdzimy, zweryfikujemy poprawność ników z nikami, które, które są w aplikacji w Google Play Store i z tych wszystkich recenzji wybierzemy pięć najlepszych na temat tej aplikacji i, i zwycięzcom przekażemy kody na pełną wersję aplikacji. Konkurs potrwa tydzień. Po, tydzień, po tygodniu czasu zwycięzcy zostaną poinformowani oczywiście poprzez adres mailowy o zwycięstwie i zostanie im przekazany kod. Tak samo dla wiadomości ogólnej wszyscy zwycięzcy zostaną opisani, podani na Twitterze, na mojej stronie internetowej w w w kropka mgadget kropka p l. Także życzę Wam wszystkim powodzenia, piszcie swoje opinie na temat aplikacji, no i trzymam kciuki za Was. To by było na tyle tego, tego krótkiego, ja wiem czy to krótkiego review. Pozdrawiam Was, do usłyszenia i do następnego razu.